Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w 6 odcinkach. 5 z nich to bonus dla osób wspierających kanał, więc niezły biznes. Natomiast ten odcinek jest ogólnodostępny i pokażę Ci, jak go rozwiązać. Ale co rozwiązać? No przykład będziemy oczywiście rozwiązywali. Zaczynamy od założeń. Otóż w zadaniu zakładamy, że mianowniki ułamków muszą być liczbami różnymi od zera. Możemy zacząć od takiego wyrażenia x kwadrat różne od zera. Teraz usuwam tą potęgę, zostaje x różne od zera, czyli jak widzisz, od razu uwzględniamy pierwszy mianownik i stąd otrzymujemy liczby rzeczywiste bez zera. Taki warunek musimy spełniać w tym zadaniu, żeby to działanie miało sens matematyczny. Ok. Następnie szukamy wspólnego mianownika. Wspólny mianownik otrzymamy dokładnie, może nie taka długa kreska ułamkowa. Wspólny mianownik weźmiemy z tego ułamka, czyli wybieramy x kwadrat. Dlaczego? Zawsze wybieramy maksymalną liczbę x'ów, może inaczej mówiąc, zawsze wybieramy x w najwyższej potędze, jeśli powiedzmy tutaj mamy w pierwszym mianowniku tylko x, nie? I teraz zobacz. Jeśli wspólnym mianownikiem jest x kwadrat, to oznacza, że aby tutaj w tym mianowniku otrzymać x kwadrat, tego x muszę wymnożyć przez x. Jeśli tego x mnożę przez x, to licznik tego ułamka też muszę pomnożyć przez x. Tutaj już mianownik jest x kwadrat, dokładnie taki jak tutaj, więc nic nie muszę robić z tym ułamkiem. Natomiast tutaj, ze względu na to, że w mianowniku była jedynka, a teraz pojawia się x kwadrat, to oznacza, że trójkę też muszę pomnożyć przez x kwadrat. No i zobacz, co otrzymasz. Wymnażając pierwszy licznik mamy 2x, później dopisujemy jedynkę, a następnie minus 3x kwadrat. Redukuję wyrazy podobne i w zasadzie muszę ustawić tylko te wyrazy w kolejności malejącej potęgi. I to jest wynik. Tak zostawiamy. Do tego jeszcze dokładamy to założenie. Wszystko jest. Przechodzimy do odcinków bonusowych.